Joanna Krzyżanek, Dzieciaki z ulicy Tulipanowej, czyli prawa małych i dużych. Droga czytelniczko i drogi czytelniku, zastanawiasz się, czy książka, którą trzymasz w dłoniach, jest dla ciebie? Odpowiedź jest prosta, jak patyk do waty cukrowej. Oczywiście, że tak. Każdy mały i duży człowiek powinien bowiem znać swoje prawa. Bez względu na to, czy ma sześć, szesnaście czy sześćdziesiąt sześć lat i czy lubi chodzić po kałużach, czy też omija je z daleka. Dlatego jest to lektura dla Kasi, która lubi gotować zupy na niby, Michałka, który za zieloną fasolką odda swojego najlepszego plastikowego rycerza, dla Antka potrafiącego ulepić myszkę z masy solnej i maturzystki Nitki, poszukującej czterolistnej koniczyny. Ta książka jest także dla doktora zaglądającego pacjentom w gardła, bibliotekarki w sukience z koronką, kierowcy największego samochodu w miasteczku, nauczycielki matematyki, ministra budownictwa i wielu, wielu innych małych i dużych ludzi z miast, miasteczek i wsi. Z pozdrowieniami Teodor Wiercik, mieszkaniec ulicy Tulipanowej. Ulica Tulipanowa, tak jak wszystkie ulice na świecie, ma swój początek i koniec. Stoją przy niej niskie i wysokie, wąskie i szerokie domy, w których mali oraz duzi ludzie mieszkają razem ze swoimi radościami, smutkami, strachami, tajemnicami i marzeniami. Pewnego letniego dnia w domu z czerwonym dachem zamieszkałem ja, Teodor Wiercik, właściciel kilkudziesięciu szalików. Już po trzech dniach zauważyłem, że moje sąsiadki i moi sąsiedzi wiedzą, kto napisał książkę o muminkach, kto przygotował szczepionkę przeciw wściekliźnie, kto pierwszy spacerował po księżycu i kto wymyślił odkurzacz, ale niewiele wiedzą o swoich prawach.
Muszę im o nich opowiedzieć. Postanowiłem i tak też zrobiłem. Przez jedenaście sobotnich popołudni przy drożdżowym cieście i herbacie lipowej z miodem opowiadałem dzieciom i dorosłym o ich prawach. Co to jest Konwencja o prawach dziecka? Każdy mały i duży mieszkaniec naszej planety ma swoje prawa. Bez względu na to, czy jest właścicielem piegów, czy też nie. I czy na śniadanie je rogaliki maślane, czy jajecznicę ze szczypiorkiem. Dzieci to istoty, które nie miały jeszcze osiemnastych urodzin, a dorośli to ci, którzy skończyli już osiemnaście lat. Prawa dzieci zostały zapisane w Konwencji o prawach dziecka, uchwalonej przez Zgromadzenie Ogólne Narodów Zjednoczonych dwudziestego listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Konwencja ta jest międzynarodową umową, obowiązuje w niemal wszystkich krajach świata, które podpisały ją w ten sposób, zobowiązały się do przestrzegania zawartych w niej praw. Polska uroczyście zatwierdziła ową konwencję w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. W Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku ustanowiono Urząd Rzecznika Praw Dziecka. Rzecznik stoi na straży wolności i praw dzieci. Każdy człowiek ma prawo bronić swoich praw.